Don't stop it to the break of dawn. I sing it.
Hej, cześć kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku z Minecraft Summer. Kochani, 16 odcinek to już jest coś, mam nadzieję, że wam się seria podoba i że oglądacie. Też jestem wam wdzięczny za wszystkie lajki w ogóle i że dobiliśmy nawet 20 lajków pod piosenką, którą wydałem zresztą niedawno, więc naprawdę wielki szacun. Kochani, gdzie ja w ogóle jestem? Tam jest dom Dumbo, ja sobie tutaj zaraz idę, bo chciałbym znaleźć w ogóle jakieś fajne tutaj, nie wiem, biom czy drzewa, żeby sobie ozdobić okolice, bo jednak te takie zwykłe drzewa to mi nie podpasowują, a tutaj mam tylko takie, jak widzicie, zwykłe takie krzaczki, to nie są drzewa, więc chciałbym coś tutaj znaleźć. I w ogóle też, kochani, po poprzednim odcinku, jak byliśmy na biomie mrówkowym, to jakoś pasek expa mi się czasami jak wejdę na serwer, to mi się zrespi, czasami jak wejdę, to mi się nie zrespi, już nie wiem kompletnie, co się z tym paskiem dzieje i czy da się to jakoś naprawić, czy to jest po prostu takie zbugowane. Nie wiem, nie mam niestety żadnego bladego pojęcia. Słuchajcie, też zbliżamy się powoli do 20 odcinków, jak sami wiecie zresztą. 16 odcinek to jest normalnie rekord, jeśli chodzi o mój kanał i zbliżamy się powoli do 20. Póki co nie chcę jeszcze zwalniać, więc naprawdę wow, że fajnie się ta seria rozwija i mam nadzieję, że wam się też ta seria podoba, że oglądacie na bieżąco, że wam się to wszystko... O, dzień dobry, panie szkielet. Że wam się to wszystko podoba, bo naprawdę ja jestem teraz mocno, ale to mocno zajarany tym, co tutaj się dzieje, bo naprawdę... O, mamy jakiś dungeon, ty! Ty! Ja! Spadłem w dziurę! Kurde, spadłem w jakąś dziurę, gdzie ja w ogóle jestem? Halo? I tam jakiś statek w ogóle był. O, no nie! No nie wierzę po prostu. Czy ja tutaj wyjdę? Chyba wyjdę, co? Jaki okręt epicki! Jaki epicki okręt! Ty, jak on się prezentuje, to jest jakiś dungeon? Co on ma po bokach? <laughs> Co to są jakieś stateczniki? Co to jest? Ty, ale da się na niego jakoś wejść? To wygląda na dungeona, tylko... Ty, to nie jest dungeonów. Przecież... Ty, jak on ładnie się prezentuje. Tylko jakby tu na niego wejść? Chwila. Trzeba to jakoś obczaić, bo... Nie ma tu jakiejś drabiny, bo nie chcę go niszczyć. Ja też nie wiem, czy on przypadkiem nie jest w trakcie pływania i czy przypadkiem nie ma tam na nim jakichś piratów. Tam jest w ogóle jakiś chyba... Tam jest kolejny z creeperem w ogóle na fladze. Co jest grane? Czy na fladze, na maszcie. Ty, nie, to są szalupy jakieś albo coś. Bo tam jest ster, tak. Ty, ale żeby taki statek się respił normalnie. Halo, da się na ciebie jakoś wejść statku? O, tam jest drabina, dobra, wchodzimy. Halo! Jest tu ktoś?
Czy jest tu właściciel tego okrętu? Halo? Ty, no nie wygląda na opuszczone, przecież wszystko tutaj jest wysprzątane ładnie. Jakaś kratka w ogóle? Halo? Da się tym pływać w ogóle? Ty, da się tym pływać. Ty, ale on wygląda. A ile on waży w ogóle? Pisze to gdzieś? 2079 ton. Wow, to naprawdę dużo. Ale kurde. Ty, nie ma tu nikogo, bez kitu. Ale tu jest ciemno. Ja! Taki balkon. Ty, no nieźle sobie to ktoś pierdyknął. Halo? Jest tu przejście na dół? O, jest. Jakieś takie trochę zderpione, ale niech będzie. Halo? O, ty, mamy wrogów. Uwaga. No, my tu mamy teraz każdego na strzała, kochani, to już widzicie. Tylko nadal nie wiem, czy jest ten okręt, ale tutaj pod pokładem jaki jest klimat w ogóle, patrzcie. Ja, jeszcze słońce zachodzi. Ej, zobaczmy sobie to, jak wygląda to z zachodem słońca, czy już zaszło. No kurde, jak tu wyjść? Ej, jak ktoś to źle zbudował. O, jest, zachód słońca. Wejdźmy sobie tutaj. Ja. Kochani, myślicie o tym samym co ja? Wybieramy się w podróż na morzu? Bo to wygląda na opuszczony statek, co? Wybieramy się w podróż na morzu? Bo ja bym bardzo chciał. Zobaczcie, że to... Jezu, jak ten statek się epicko prezentuje. Jeżeli tutaj nie ma żadnego właściciela, to ja bym sobie ten statek w sumie przygarnął. Bo, no, prezentuje się nie dość, że epicko. Oświetlić by go trzeba było trochę bardziej. Nie dość, że się epicko prezentuje. Jest opuszczony. To można jakieś fajne przygody przeżywać. Co wy na to, kochani? Chcielibyście takie coś? Ja go tutaj trochę pooświetlam, ale... Ty, no, na takim okręcie to ja bym chętnie poszedł w jakąś przygodę, tylko czyj to jest okręt? Jeżeli, kochani, wiecie, to napiszcie w komentarzach, bo ja naprawdę nie wiem. Ty, tu są jeszcze jakieś dziury. Tutaj nie byłem. O, fuck! Dzień dobry, Creeper. A, ja cię mam na strzała. Dobra, podejmuję decyzję. Oficjalna decyzja Dexteriusza. Uwaga. Wypływamy na głębokie wody. Dobra, zobaczymy, czy to w ogóle płynie, bo jeżeli nie, no to się w sumie przedwcześnie uradowałem. To ja bym chciał jeszcze zobaczyć, co to jest za dungeon. Zaraz tam pójdziemy, kochani. Tylko chciałbym zobaczyć, czy ten statek w ogóle pływa. Ty, no pływa. Jakoś chyba pływa. Zobaczymy.
Ja płynę. Płyniemy? Nie płyniemy. Ty, to naprawdę płynie, ty, ja nie wierzyłem, że to... Wow. Kochani, my płyniemy statkiem prawdziwym. Tylko ja nic nie widzę przed sobą. Potrzebowałbym jakiejś załogi do tego albo coś. A więc kochani, co wy na to? Chcielibyście ze mną wypłynąć na taką morską przygodę? Minecraft Summer na nieznanych wodach? Minecraft Summer dookoła świata? W ogóle nie wiem, która nazwa lepsza, bo mi się obie w sumie spodobały. Dajcie znać w komentarzach, kochani, bo ja naprawdę, jak znalazłem teraz ten okręt, mam nadzieję, że go komuś nie podpieprzyłem, że on sobie po prostu leżał i był opuszczony, to ja bym sobie ten okręt chętnie przygarnął. Ja tu słyszę jakiegoś szkieleta? Tak. Cześć szkieletorze, dzień dobry, no i zginąłeś. Kochani, przydałby się jakiś... Co tam się pojawiło? Szybko, trzeba hamować. Hamować. Hamować, hamować. Hamuj. Dobra. Stoimy w miejscu, nie ruszamy się. Tak jakby zarzuciliśmy kotwicę. Co tam się pojawiło w powietrzu? Co tu się stało? To jest jakaś góra. Dobra, kochani, zrobimy mały abordaż. A właściwie nie abordaż, tylko weźmiemy szalupę i podpłyniemy bliżej, bo nie wiem kompletnie, co się tam dzieje. Zadokujemy nasz statek. Uwaga, dock ship. Dobra, wszystko działa, wszystko git. I bierzemy szalupę. O zachodzie słońca, kochani, lecimy sprawdzić tą wyspę w ogóle. Na pełnym speedzie bierzemy szalupę i zobaczymy, co nas tam czeka. O kurde, tylko ta szalupa się tak trochę, widzę, topi. No zobaczymy, zobaczymy. To by się w ogóle przydało oświetlić tutaj. Dobra, co my tutaj mamy? Mamy tu jakiegoś potwora. O kurde. Cokolwiek to jest. Właśnie, kochani, do nas płynie. Ale to nam nic nie robi. Czym ty jesteś? Halo? Czym ty jesteś? Sea Monster. No i zginąłeś, Sea Monsterze. No i co, było fikać? O fuck, tu jest drugi! A nie, to był tamten.
No i było fikać? Nie było fikać, no. No nie było. Ojejku, ile strzał tu jest zbugowanych. Dobra, kochani, płyniemy dalej. Ach, ta wyspa wydaje się być dosyć mroczna i tajemnicza. Zwłaszcza, że tutaj są jakieś potwory dziwne. Jestem ciekaw, co my tu znajdziemy. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze wypłynąć. Ej, kochani, ale przygoda, nie? W ogóle takiej przygody chyba jeszcze nie miałem, że podróżujemy takim dużym statkiem, nagle sobie mogę wziąć szalupę. Nagle mogę sobie wziąć szalupę i gdzieś po prostu wpłynąć tam, gdzie się nie da dużym statkiem. To jest w ogóle naprawdę epickie. Ty, ale tutaj chyba nic szczególnego nie ma, poza dużą ilością potworów takich minecraftowych, to tutaj raczej nic nie ma. Albo ślepy jestem. Tak też może być, kochani. Nie chcę też się za bardzo oddalać od naszego okrętu, bo nie wiem, co tutaj mogę spotkać. Halo, halo? Nie no, wydaje się. O Jezu. Wow, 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 wow. Hamuj, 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 hamuj. Dobra, ale ten okręt się w ogóle z daleka epicko prezentuje, co? Aż się cieszę, że go normalnie wzięliśmy. Dobra, kochani, ja podpłynę tą szalupą i myślę, że będziemy kończyć odcinek, nie ma co. Mamy jeszcze oczywiście całe wakacje przed sobą, żeby przeżyć te morskie przygody i pewnie nie tylko. Nie no, kochani. Taka morska przygoda to mi się podoba. Nie no, kochani, ojejku, mam strzałę w głowie, trudno. Kochani, z tym efektem chciałbym się z wami pożegnać. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał, że zaczynamy morskie przygody. Kochani, my widzimy się już w kolejnym odcinku, który będzie już niedługo. Pamiętajcie, odcinki są teraz w poniedziałki i czwartki, także wpadajcie oczywiście. No i cóż, w kolejnym odcinku prawdopodobnie będziemy szukali dalszych przygód, także oglądajcie.
Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? No, not at all. You can control. You think I'm showy, but I'm not at all. Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? In my world, sling is swag. Do you understand what I'm talking about? I'm wearing some bling bling made.